Dzień dobry, dzień dobry, wracam, wracam. U nas wszystko dobrze. Potrzebowałam chyba takiej przerwy. Wczoraj już miałam nagrywać, bo i tak byłam ogarnięta, gdzieś tam sobie wychodziliśmy z Grześkiem po południu, ale chyba potrzebowałam takiej chwili spokoju, chwili dla rodziny. Biorę się teraz za obiad. Też mam tutaj 5 kg ziemniaków, dzisiaj będą kotleciki mielone. Co Wam jeszcze miałam powiedzieć? Ferie się u nas zaczęły, więc dzieciaki dzisiaj... Livia sobie pospała, pospała, dopiero co wstała, a Janek, nieważne czy ferie, czy rok szkolny, przed 7 pobudka. Ja dzisiaj szybko się ogarniam z obiadem, bo zaraz zmiana warty. Grzesiu zostaje z dziećmi, ja mam nagrywki, no a później muszę ogarnąć jakieś zakupy spożywcze, bo nie byłam ani w piątek, ani przez cały weekend, więc pokończyły nam się owoce, przede wszystkim jakieś takie świeże warzywka. Się wybiorę do Złotoryi. Nastawiam kalafiorek, ziemniaki już mamy ugotowane, później tylko je odsmażymy. No i kotleciki. Chwila prawdy. Figunia. Figunia, kto jest bardziej hojny?
Siad.
O.
Masz.